Dzień dobry, witajcie, Dr. Light z tej strony. Ostatnio trafiają nam się dość często modyfikacje ponownie reflektorów, których dawno nie robiliśmy. Jest okazja zrobić to w nowej wersji. Także tutaj mamy Yamaha 660 Z Tenere, rocznik tam około 2009, nie jestem pewien, jak one tam długo wychodziły, no ale w każdym razie jest to jeszcze Tenera, nie ta nowa Super Tenera, zupełnie inny reflektor, zupełnie inny motocykl w zasadzie. Modyfikacja robiona przez nas już dość dawno temu, zupełnie wyglądająca inaczej niż ta, znaczy soczewka była mniej więcej w tym samym miejscu, ale jednak ten dół i to wszystko dookoła było inne. Teraz wykorzystaliśmy nowe elementy, zrobiliśmy to troszeczkę w inny sposób. Myślę, że wygląda to, no, jeśli nie lepiej, no to przynajmniej tak samo dobrze. Może nawet bardziej ma to taki wygląd fabryczny, jakby faktycznie ten reflektor mógł opuścić fabrykę. Znaczy motocykl z takim reflektorem mógł opuścić fabrykę i nie byłoby tutaj żadnych obiekcji na ten temat. Tak jak widzicie, mamy tutaj oczywiście całe wnętrze przerobione. Mamy soczewkę biledową, mamy drugą płaską soczewkę taką na dole, która jest światłem do jazdy dziennej oraz dodatkowym światłem drogowym. Mamy światła pozycyjne tutaj w rogach, w oryginale jedynie są wymienione żarówki. No i mamy jeszcze ten taki dzielony ring, no ciężko to nazwać, z tych czterech klocków, który także jest podłączony pod światło pozycyjne. I całe wnętrze oczywiście czarne. Myślę, że to wygląda naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o tył, no to mamy oryginalną instalację. Trochę tylko zmieniliśmy tutaj ułożenie tych przewodów. Ten korek już teraz nie jest podłączony, on tutaj został przerobiony na dodatkowy odpowietrznik, a cała instalacja wchodzi tym dolnym korkiem. On, tak widzicie, jest obrócony, plus dodatkowo mamy tutaj też uchwyt kablowy, który trzyma nam to wszystko razem. No i tutaj już wystaje standardowa złączka do podłączenia <clears throat> całości. Mamy oczywiście regulację wysokości. Tutaj często ta gałka ulega uszkodzeniu i ona odpada. Jeśli jest taka sytuacja, no to wtedy dorabiamy tą gałkę nową. Ona oczywiście trochę tam wygląda inaczej, ale funkcjonuje. No i tutaj oczywiście ta regulacja wysokości też funkcjonuje. Reflektory są znane z tego, że ta wewnętrzne regulatory są bardzo słabe, bardzo wadliwe i nawet w standardowej wersji potrafią się totalnie urywać, ponieważ tam są naprawdę takie bardzo małe kuleczki, które trzymają, trzy regulatory są w sumie wszystkie takie same, trzymają wczepy tego głównego lustra. No i trzeba tutaj to niestety wzmocnić, te reflektory też mają to wzmocnione po modyfikacji, totalnie inaczej zbudowane, bo oryginał by absolutnie tego nie wytrzymał, tym bardziej gdzie No trochę tutaj utyła ta lampa, tak? Ona waży o wiele więcej, zwłaszcza ten środek jest, bezwładność tego elementu jest nieporównywalna do oryginału, także trzeba było to zabezpieczyć. No oczywiście regulacja działa, mamy tutaj tylko regulację góra-dół, czyli tak jak powinno być, bez żadnych tam udziwnień i to jak najbardziej da się używać. Co do funkcji, to tak jak wspominałem, światło do jazdy dziennej, pozycyjne, rogi plus ten ring, no i światło mijania i drogowe z głównej soczewki biledowej. Ta dolna oczywiście też się uruchamia w momencie używania światła drogowego. W reflektorze znajduje się system DL Switcher, dzięki czemu mamy to światło do jazdy dziennej. Po uruchomieniu, po przekręceniu stacyjki mamy światło pozycyjne, po uruchomieniu mamy światło do jazdy dziennej, czyli cały ten dół. Jest naprawdę mocne światło. No i potem możemy sobie mrugać światłem długim, odpala nam się soczewka. Po przytrzymaniu tego światła drogowego przez około 5 sekund uruchamia nam się na stałe lampa w trybie mijania. Za chwilę sobie to podłączymy i Wam to zaprezentuję. Myślę, że naprawdę fajnie wychodzi taki reflektor. Dość wdzięczny do modyfikacji, jeśli chodzi o kształt i uważam, że w takim układzie naprawdę dobrze się prezentuje. Podłączamy sobie to teraz i pokażę Wam, jak świeci. Ok, reflektor jest podłączony. Niestety nie mam oryginalnej kostki, takiej jak tutaj ta złączka, także mamy to podłączone na żabkach. Musimy być ostrożni. <laughs> Po przykręceniu stacyjki mamy nasze światło pozycyjne. Tak jak widzicie, dwie żaróweczki plus ten dolny element, ale tylko ten ring. Tutaj na wideo trochę widać, jakby ta soczewka też się świeciła, ale ona w tej chwili się nie świeci. Po prostu łapie to światło z tego elementu okalającego, dlatego to tak wygląda. No jeśli ktoś by się uparł, to w zasadzie też można by zrobić z tej formy światło do jazdy dziennej. Myślę, że też byłoby to wystarczające. No ale tutaj jednak taką pełną petardą jest ta soczewka na dole, także po uruchomieniu motocykla mamy dodatkowo tą soczewkę. No i ona to już jest naprawdę ostre światło, które jest za dnia doskonale widoczne z dużej odległości. I to jest nasze światło do jazdy dziennej. W takiej formie ten reflektor może jeździć za dnia. I oczywiście teraz możemy sobie używać światła drogowego. Ja tutaj muszę sobie jakoś to wymanewrować. Po uruchomieniu światła drogowego mruga nam soczewka. Znaczy zaświeca się ta soczewka. Jeśli przytrzymujemy soczewkę na około, jeśli przytrzymujemy światło długie na około 5 sekund, no to reflektor nam się przełączy w tryb światła mijania. I tak widzicie, cała pozycja została, zgasła ta dolna soczewka, która jest światłem do jazdy dziennej i uruchomiła nam się główna soczewka, która jest oczywiście światłem mijania oraz światłem drogowym. I teraz ponownie po uruchomieniu światła drogowego zaświeci nam się wszystko, no bo na drogowym wiadomo może świecić <clears throat> wszystko, im więcej, tym lepiej.
Myślę, że naprawdę dobrze się to prezentuje, no, zwłaszcza w porównaniu do oryginału. Pokażemy sobie jeszcze raz światło pozycyjne i światło do jazdy dziennej. Już nie będę tutaj więcej wpychał się w tą kostkę. Pokażemy tylko te dwie funkcje. No, można powiedzieć, że jest to nowa wersja tej modyfikacji. Kiedyś robiliśmy tą modyfikację z taką podwójną jajowatą soczewką tutaj, a teraz mamy już nowe elementy, nowe soczewki, nowe tego typu moduły, także można to zrobić jeszcze w inny sposób. Ok, dajcie znać, czy się Wam podoba i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego.